Witam! Dzisiaj polecam Ci moje ulubione, mięciutkie ciasto jogurtowe z truskawkami i z kruszonką, które zawsze się udaje. Ciasto jest smaczne, aromatyczne, wilgotne i bardzo proste do zrobienia. Zamiast truskawek można użyć inne owoce. Zapraszam! Oto składniki na ciasto. Wszystkie składniki powinny być w temperaturze pokojowej. Wyciągamy je kilka godzin wcześniej z lodówki. Dokładny przepis znajdziesz także pod filmem w opisie. Najpierw przygotujemy kruszonkę z masła, mąki i z cukru. Do miski wsypujemy mąkę dwieście pięćdziesiąt gramów, niepełna szklanka, osiemdziesiąt gramów cukru, sześć łyżek. Dodajemy sto gramów zimnego masła pokrojonego w kostkę i mieszamy. A potem składniki łączymy dłońmi. Mąkę z masłem rozcieramy palcami. Z ciasta tworzymy grudki różnej wielkości. Kruszonkę wkładamy do zamrażarki. Po pieczeniu ciasta będzie chrupiąca. W tym czasie przygotujemy ciasto. Do miski wsypujemy czterysta pięćdziesiąt gramów mąki. To około dwie i trzy czwarte szklanki. Wsypujemy półtorej łyżeczki proszku do pieczenia i pół łyżeczki sody. Mieszamy składniki suche i odkładamy na bok. Do ciasta użyjemy czterysta gramów truskawek bez szypułek. Truskawki kroimy na kawałki lub na połówki. Do dużej miski wbijamy cztery jajka. Wsypujemy niepełną szklankę cukru, dwieście gramów, i cukier waniliowy lub wanilię. Miksujemy na szybkich obrotach przez około pięć minut. Masa jest teraz jasna i bardzo puszysta. Teraz wlewamy olej sto osiemdziesiąt gramów. Mieszamy łopatką przez chwilę. Wlewamy jogurt dwieście pięćdziesiąt gramów, około jedna szklanka. Mieszamy łopatką. Następnie przesiewamy połowę z czterystu pięćdziesięciu gramów mąki. Mieszamy łopatką.
Przesiewamy do miski resztę mąki i mieszamy. Ciasto jest dosyć rzadkie. Ciasto wlewamy do foremki. Na cieście układamy kawałki truskawek. Ciasto posypujemy równo zimną kruszonką. Ciasto pieczemy w temperaturze sto siedemdziesiąt stopni przez około pięćdziesiąt minut, góra-dół. Upieczone ciasto jest zarumienione. Ciasto możemy posypać cukrem pudrem lub polukrować tak jak w cukierni. Ciasto jogurtowe jest bardzo puszyste i mięciutkie. Truskawki można zastąpić innymi owocami, jak na przykład śliwki, jabłka, maliny, borówki czy brzoskwinie. Można też użyć truskawki mrożone. Jak widzisz, to ciasto jest uniwersalne, bardzo smaczne i bardzo proste do zrobienia. Polecam! Jeżeli je upieczesz, napisz mi w komentarzach, jak Ci smakowało. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałaś mojego kanału, zrób to teraz i pamiętaj o dzwoneczku. Ciao, ciao!